Witam serdecznie. Motywacyjna minuta z Kijkowego Szlaku. szesnastego października dwa tysiące piętnastego. Dziś deszczowo, wreszcie deszczowo. I dzisiejszy temat to wyobraźnia. Nasz największy skarb, jaki mamy, to zdolność wyobrażenia sobie, wyobrażania sobie rzeczy, zdolność wyobrażania sobie sytuacji. Nasza fantastyczna wyobraźnia jest fenomenem po prostu, jest fenomenem. Czymś, co może nam fantastycznie służyć, ale również czymś, co może nas pogrążać. <laughs> Dlatego, że wszystko zależy od tego, jakiej będziemy używać. Czy będziemy jej wyobra-, używać do tego, żeby powiększać nasz strach i nasze obawy, czy będzie nas miała przytłaczać swoimi obrazami, jak jest nam gorzej i gorzej i gorzej, czy tak naprawdę ym, zaprzęgniemy ją do pracy, takiej pracy, która będzie nam służyć. Będziemy sobie wyobrażać, jak pozytywnie zmienia się nasze życie. Wyobraź sobie dzisiaj, na przykład, no wyobraź sobie teraz, że, że nie masz dziś żadnych długów. Żadnych, jeżeli masz długi w ogóle. Że nie masz żadnych, masz wszystko pospłacane, wszystko masz in plus, nawet masz małą górkę. Jakie to budzi w tobie uczucie? A kiedy się budzisz rano, otwierasz oczy, nie musisz myśleć, skąd wziąć na to, skąd wziąć na to, a termin tego się zbliża albo termin tamtego. Tylko otwierasz rano oczy i, i zaczynasz dzień, kolejny dzień swojego życia i nie masz tego obciążenia związanego z długami. Wyobraź sobie, że um, jesteś wśród najbliższych swoich i tych najbliższych obdarzasz a tym, co możesz najlepszym, najlepszym absolutnie. Oczywiście dajesz im miłość, dajesz im obecność swoją, czas, radość, ale przychodzi Boże Narodzenie, a rozwijają piękne prezenty, które im kupiłeś. Przychodzą ich imieniny, urodziny, obdarzasz ich wspaniałymi rzeczami i widzisz ich radość, ich szczęście. A wyobraź sobie po prostu, to wyobraź, wyobraź. Network marketing daje ci tą szansę, żebyś mógł to realizować w pełni, żebyś mógł, żebyś mogła mm, korzystać, wykorzystywać tą wyobraźnię w najlepszy z możliwych sposobów. I poprzez to, poprzez to móc się naprawdę znakomicie w życiu realizować. Wyobraźnia jest naszym sprzymierzeńcem. Dzięki temu, że ją mamy, jeżeli ją dobrze używamy, potrafi dać nam fantastyczne życie, fantastyczny styl życia nam i ludziom wokół nas. Tyle na dzisiaj. Trzymaj się, do zobaczenia jutro. Hej!